Witam wszystkich serdecznie na konferencji prasowej rozpoczynającej pracę Parlamentarnego Zespołu do spraw Obrony Kierowców. Zespołu niezwykle potrzebnego, zespołu, który będzie dotykał tematów tak pomijanych przez rzesze partii, polityków, tematów, które dotyczą wszystkich obywateli, wszystkich obywateli, którzy chcą w sposób sprawny i bezpieczny poruszać się po polskich drogach. Są ze mną posłowie, którzy tworzą ten zespół, przewodniczący tego zespołu Bartłomiej Pejo, poseł Bartłomiej Pejo, wiceprzewodniczący poseł Ryszard Wilk, tworzą go również inni posłowie Konfederacji, poseł Krzysztof Tuduj, poseł Bronisław Foltyn. Mamy nadzieję, że ten zespół będzie się rozrastał, ponieważ właśnie my jesteśmy, będziemy głosem polskich kierowców, polskich osób, obywateli zmotoryzowanych, wszystkich tych, którzy chcą, tak jak powiedziałem, bezpiecznie, sprawnie i tanio poruszać się po polskich drogach. Konfederacja jest głosem kierowców. Oddaję głos posłowi przewodniczącemu naszego zespołu, posłowi Bartłomiejowi Pejo.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, tak jak wspomniał kolega Grabarczyk, zespół do spraw obrony kierowców dotyczy, będzie zajmował się sprawami, które będą dotyczyć wszystkich kwestii związanych z kierowcami, a więc prawo o ruchu drogowym, a więc prawa i możliwości polskich transportowców, to również prawa kierowców motocykli, samochodów ciężarowych, autokarów, wszelkie kwestie, które związane są z szeroko rozumianymi kierowcami, będą poruszane na tym zespole i z tego miejsca bardzo serdecznie zapraszam do współpracy polityków, posłów obecnej kadencji, stowarzyszenia transportowe, stowarzyszenia, które skupiają właśnie motocyklistów, wszystkich kierowców, którzy, których dotyczy, dotyczą przepisy obowiązujące w Polsce. Proszę Państwa, dzisiaj chcemy, chcemy Państwu zaprezentować pakiet polskiego kierowcy. To cztery tematy według nas najważniejsze, które należy poruszyć jak najszybciej. Przede wszystkim zmniejszenie opodatkowania cen paliw. Przedstawialiśmy jako Konfederacja jakiś czas temu projekt o nazwie Tanie Paliwo. Ten projekt zakłada generalnie zmniejszenie cen paliwa o około jedną trzecią. My nie proponujemy, tak jak Prawo i Sprawiedliwość w kampanii wyborczej, zamrożenie cen paliwa na chwilę, na kampanię wyborczą, tylko na stałe. I te ceny faktycznie mogą być o około jedną trzecią niższe, czyli w przeliczeniu na obecne stawki około dwóch złotych paliwo mogłoby być faktycznie niższe i mam nadzieję, że wielu posłów poprze taką, taki projekt ustawy. Kolejny punkt, zmniejszenie absurdalnych stawek na mandatowych. Szanowni Państwo, w tej chwili stawki mandatów zostały zwiększone o tysiąc procent. Maksymalna stawka, która wynosiła pięćset złotych, w tej chwili wynosi pięć tysięcy złotych. To jest nic innego jak łupienie polskich kierowców i nabijanie budżetu państwa. Mam również nadzieję, że przyszły rząd, rząd, wszystko na to wskazuje, pana premiera Donalda Tuska, będzie również za tym, aby nie łupić Polaków w ten sposób, aby kierowcy mogli swobodnie poruszać się po ulicach polskich miast, e, polskich autostradach czy polskich, e, polskich drogach szybkiego ruchu. Kolejny punkt. Nie dla zakazu sprzedaży aut spalinowych. Nie tylko zakazu sprzedaży, ale również e, zakazu poruszania się w miastach. Byliśmy jako przedstawiciele Konfederacji w zeszłym tygodniu na Radzie Miasta Stołecznego Warszawy, gdzie podkreślaliśmy atak na nasze swobody obywatelskie, swobody kierowców, na naszą wolność poruszania się po miastach. Tutaj warto zaznaczyć, że gdyby nie tak zwane projekty elektromobilności, gdyby nie pakiet Fit for pięćdziesiąt pięć, który jednak zmusza um, przewodniczących rad, tak jak w przypadku przewodnicz- pani przewodniczącej Miasta Stołecznego Warszawy, do tego, aby wprowadzać tak zwane strefy czystego transportu. Radni będą najprawdopodobniej w Warszawie decydować o tym siódmego grudnia, ale warto zaznaczyć, że do tego doprowadziły rządy Prawa i Sprawiedliwości, pan premier Morawiecki, który nie zastosował weta w programie Fit for pięćdziesiąt pięć i teraz mamy tego skutki. Teraz samorządowcy w miastach powyżej stu tysięcy mieszkańców będą próbowali wprowadzać tak zwane strefy czystego transportu, czego, czemu się zdecydowanie sprzeciwiamy. To jest atak w polskich kierowców, atak w osoby najmniej zamożne, w osoby nie tylko mieszkające na przykładzie Warszawy w samej Warszawie, ale również osoby przyjezdne, które przyjeżdżają tutaj za chlebem pracować i tymi autami kilkunastoletnimi za chwilę wjechać do Warszawy nie będą mogli. Co warto zaznaczyć, w Polsce powyżej, auta powyżej dwudziestu lat stanowią czterdzieści procent wszystkich samochodów, a w tej chwili zarejestrowanych mamy ponad dwadzieścia pięć milionów samochodów. Kierowcy to w Polsce ponad dwadzieścia dwa miliony, dwadzieścia dwa miliony osób. To jest, szanowni państwo, ogromna rzesza osób, kierowców, których dotykają te bzdurne obostrzenia, zakazy, nakazy i uderzają również w kieszenie polskich kierowców, polskich obywateli.
I szanowni Państwo, to są punkty, które, na których będziemy opierać na początku naszą działalność Zespołu Parlamentarnego do spraw Obrony Kierowców. Serdecznie raz jeszcze zapraszam do współpracy wszystkie środowiska, które mają jako dobro stawiają sobie prawa polskich, polskich kierowców. I proszę Państwa, to zaproszenie kierujemy również do parlamentarzystów, jak na początku wspomniałem. Mam nadzieję, że parlamentarzyści z każdej opcji politycznej wezmą udział, przystąpią do zespołu parlamentarnego do spraw obrony kierowców. Oddaję głos poseł Ryszard Wilk.
Dzień dobry, szanowni państwo. Polacy codziennie masowo korzystają ze samocho- z samochodów, szczególnie tych spalinowych, aby dostać się po prostu z punktu A do punktu B. Jeżdżą nimi do pracy, odwożą dzieci do szkoły, jeżdżą na wycieczki, jeżdżą na wakacje i wiele, wiele innych. I rząd zaczął tych wszystkich kierowców traktować jako głównego sponsora imprezy. Poprzez to, że cały czas jest podnoszona cena paliwa, pojawiają się różne podatki, różne opłaty, są podwyższy-, podwyższane taryfikatory mandatów, rząd po prostu kierowców łupi. Nie godzi się na to, aby rząd sięgał do kieszeni obywatela nawet wtedy, gdy on odwozi swoje dzieci do szkoły. Czy nie godzi się na to, aby wprowadzić podatek od podatku od samochodów spalinowych, który de facto wielu ludziom odbierze prawo do posiadania czy do jeżdżenia samochodem w ogóle, ponieważ Polacy jeżdżą bardzo starymi samochodami nie dlatego, że oni są kolekcjonerami starych samochodów, tylko dlatego, że na takie samochody po prostu ich stać. Jeżeli wprowadzimy podatki od samochodów spalinowych, to wielu ludzi straci w ogóle prawo do poruszania się samochodem. Więc jako ten parlamentarny zespół będziemy straż-, stać na straży tego, aby Polakom nie odebrano możliwości taniego i przede wszystkim komfortowego poruszania się. Dziękuję bardzo.
Czy są jakieś pytania?
Wszystko jasne.
Dziękuję bardzo i zapraszamy do zespołu do spraw obrony kierowców.
Dziękuję.
Dziękujemy.